Witajcie wszyscy. Postanowiłem nagrać takiego vloga, bo mało troszeczkę wrzucam, co tam się u mnie dzieje. Mam tydzień zawieszeń, czyli same Airmatiki, same A B C e, i ogólnie takie problemy. Czyli na przykład kompresor, który, zobaczcie, rurka, która zasysa powietrze, utrącona i kompresor zatarty. Stoi martwy trup. To jest jeden problem. Eee, to jest problem sprzed bodaj dwóch, trzech dni. Eee, dźwigienka od czujnika uwalona, ta przednia do górnego wahacza. Nie mam czasu posprzątać. Tutaj już pompa, pompa A B C czeka na wymianę w C L pięćset. Ale to jest temat na za tydzień minimum, bo nie mam czasu. Co jeszcze? Dzisiaj na przykład kolega był e, też C L S-em. E, kompresor jest z dwieście jedenaście, dźwigienka jest z C L S-a. Kompresor był, e, pfu, kompresor. E, kolega dzisiaj był C L S-em, w którym e, ktoś naprawiał nieud-, nieudolnie troszeczkę wiązkę kompresora. Może gdzieś znajdę te kabelki, jeszcze gdzieś tu się walały. Generalnie było to zrobione tak, że tutaj mamy na kompresorze, pokażę Wam na tym. Tutaj mamy na kompresorze zasilanie, te grube kable, a to jest zawór upustowy, który nam upuszcza powietrze z kompresora. I ktoś, e, wtyczka była widocznie uszkodzona lub coś takiego. I ktoś zamiast tutaj wtyczkę kupić, zamówić, nie wiem, dosztukować coś innego, to po prostu na chama tam w te piny wcisnął kable i zalepił wszystko silikonem. No i to szlak trafił na łączeniach, bo były jeszcze takie kawałki przewodów do tego dolepione. Jak znajdę, to Wam to pokażę, bo to było dosłownie godzinkę temu. Ale już przez tą godzinkę wjechałem następnym samochodem. Gdzie one mogą leżeć? Możliwe, że już po prostu trafiły do śmietnika. E, tutaj ogólnie leży most jeszcze. O moście też Wam zacząłem już nagrywać, ale nie mam czasu dokończyć, bo to jest most do mojego wozu i niebawem Wam wrzucę filmik z wymiany mostu u mnie i dlaczego w ogóle filmik postanowiłem nagrać. Na razie na bok z nim. O!
Znalazłem. To są te przewody, które ktoś tam w tą wtyczkę upchał na chama. Ostrość jest. I one były po prostu tam włożone i zalepione silikonem i tyle. I tutaj gdzieś na tych łączeniach po prostu to puściło. Wtyczka jakaś używana wjechała, wszystko działa, pojechał szczęśliwy do domu. A co? A teraz zabieram się za następnego. dwieście jedenaście poliftowa, dwa tysiące ósmy bądź dziewiąty rok. Fajne wnętrze, może Wam pokażę, jak się uda. Dwie kolumny przednie zawieszenia, całe nowe. Za chwilę się za to zabieram, ale najpierw muszę zrobić sobie troszkę miejsca, bo jest taki burdel, że się w głowie nie mieści. A w ogóle po co ten odcinek? Eee, ostatnio na Discordzie ktoś rzucił temat historii warsztatowych. <laughs> Różnych dziwnych e, rzeczy i historyjek z klientami. E, też się chętnie przynajmniej jedną z Wami podzielę. Otóż przyjechało do mnie Vito, chociaż Vito z zasady nie robię. Eee, to znaczy najpierw to w ogóle pan zadzwonił i chciał, żebym mu zdiagnozował auto, co jest popsute i tak dalej, bo auto nie ma mocy, nie jedzie, nie zmienia biegów, w ogóle dramat i katastrofa. Za diagnostykę nie pamiętam, ile mu powiedziałem. W każdym razie panu było troszeczkę za drogo. Rok minął, pan się nie odezwał, ja zapomniałem totalnie o temacie. E, połączyłem kropki dopiero później, e, bo po roku ponad to Vito jednak do mnie przyjechało. E, z tym, że już na ten moment miało wymieniony silnik, miało wymieniony sterownik silnika, stacyjkę, skrzynię biegów, sterownik skrzyni biegów i jeszcze parę innych śmieci. E, sami możecie sobie pomyśleć i policzyć, ile to wszystko mogło kosztować. I on już wtedy nie pytał o cen, nie, nie pytał o wyceny, tylko, tylko żeby to naprawić, żeby to jeździło, bo, bo on już ma dość. <laughs> Wymienili facetowi pół samochodu i nic nie przyniosło rezultatu, gdyż no, cały czas ten problem w aucie pozostawał, bo wiązka była uszkodzona, chodziło nawet nie tyle uszkodzona, co zaczęło się chyba od tego, że wymieniał sterownik silnika. Ech, kurczę, nie chcę teraz spaprać historyjki, ale zaczęło się od tego, że wymienił sterownik silnika. Ten sterownik silnika był od wersji bez D P F-u, a auto miał z D P F-em. Wiązka oczywiście była od auta z D P F-em, wydech był z D P F-em, sterownik silnika bez D P F-u i zaczęły się problemy, zaczęło siać błędami, zwarcia na czujnikach, szukali, wiązka była pocięta ogólnie, nic nie znaleźli. No, wyglądało wszystko, że jest ok, wyglądało wszystko, że jest igła. Wiązki przetrzepane, czujniki wszystkie działają, połowa czujników oczywiście nowa. Mm, ja już nie zacząłem, nie, nie, nie wymieniałem tych czujników, bo to by, dramat by tam totalny wyszedł. E, okazało się, że żeby auto ożyło, że tak powiem, wystarczyło odłączyć czujnik różnicy ciśnień D P F.
Ale problem polegał na tym, że żeby to znaleźć, to musiałem naprawdę grubo kopać i musiałem wszystko to, co oni wcześniej zrobili, musiałem wszystko sprawdzić i zweryfikować. Zajęło mi to... Już, już miałem dość tego auta, już chciałem wyjechać, nim postawić na drodze, niech sobie to ktoś zabierze. Zresztą właściciel auta miał to samo. Ale no nie dawało mi to spokoju i tak on sobie tydzień czasu stał, dwie godzinki przy nim coś szukałem, potem znowu na tydzień poszedł w odstawkę. No ale w końcu doszedłem do tego, że sterownik silnika, numery sterownika silnika nie zgadzają się totalnie z autem. Eee, zacząłem kopać, o co chodzi, no i okazało się, że właśnie ten D P F nieszczęsny. Także no ja zrobiłem tylko ze strony elektrycznej tyle, że wyciągnąłem po prostu piny, te trzy piny w wtyczce sterownika silnika od tego czujnika różnicy ciśnień D P F. <laughs> No i, i tyle. I tak naprawdę auto już mogło jeździć, mogło być używane. E, jako że nie miałem czasu, nie mam też za bardzo jak tu podnosić Vito, bo jak wiecie, mam troszeczkę nisko, jestem w stanie sufitu dotknąć. No to Vito, sorry, odpada. No to zaleciłem panu, żeby sobie pojechał gdzieś na warsztat i wymienił wydech na wersję bez D P F-u. Eee, no i tyle. I problem został rozwiązany. Facet jeździ już teraz chyba z dwa lub trzy lata tym Vito i tam nie ma z tym problemów. To to by była jedna taka historia. A druga, <laughs> taka dość ciekawa. E, dzwoni facet. E, siema, mam W dwieście dwanaście. Wymienisz mi skrzynię? Prosto z mostu, od razu. Czy wymienię mu skrzynię? Bo on już ma kupioną, on już ma diagnostykę zrobioną i tak dalej. Ja mówię, spoko, nie ma problemu. Podstaw auto, umówiliśmy się na konkretny termin. Przywiózł auto, skrzynia była w bagażniku. I pytam się go oczywiście, że czy to na pewno skrzynia, czy on jest tego pewien. On mówi, że tak, specjaliści od skrzyń biegów sprawdzali, skrzynia jest uszkodzona, jakieś tam przełożenia się nie zgadzają i tak dalej. Więc ja, skoro on tylko mi mówi wymień skrzynię, też nie miałem za bardzo czasu na szukanie problemów. Wymieniłem skrzynię, wyjechałem autem, przejechałem się, poszedł do trzeciego biegu, koniec, nie działa dalej. No i zaczęło się kopanie. E, jako że no u mnie terminy są ciasne troszeczkę, no to auto też poszło na parking na, na dobry tydzień, albo i nawet dłużej. Już teraz nie pamiętam, ale no dzwonię do niego i pytam się go, co tam ostatnio było robione, bo mówię, to wygląda, jakby coś było nie tak z autem, a nie ze skrzynią biegów. No i facet mówi, że on nie wie dokładnie, bo on to auto kupił i oddał do warsztatu, bo były jakieś dziwne dźwięki z tyłu. Ale w schowku są dokumenty i mam sobie sprawdzić. No to ja te dokumenty ze schowka wyciągam, no i dzień dobry, pierwsze co, faktura za wymianę mostu tylnego. Most oczywiście oryginalny, ale to ktoś się pomylił i zastosował złe przełożenie mostu.
I tak naprawdę cała naprawa mogłaby się zamknąć w tym, że po prostu by do mnie przyjechał na diagnostykę, co się dzieje, wytłumaczył, co się dzieje. Ja bym mu ten sterownik skrzyni biegów przekodował na inne przełożenie i pojechałby szczęśliwy do domu, bez wymiany skrzyni, bez wymiany konwertera, a tak naprawdę wymienione zostało jedno i drugie. A tak musiał zapłacić za skrzynię biegów, nie wiem ile dał, ale ponoć dużo. E, skrzynię biegów kupił w komplecie z konwerterem, używkę. Zazwyczaj tak za-, zaleca się robić, żeby jak już skrzynia pada, to z konwerterem wymieniamy. E, zapłacił oczywiście za wymianę tej skrzyni u mnie. No i olej, jakieś tam pierdoły, wiadomo, wszystko, wszystko kosztuje. No i dodatkowo jeszcze musiał zapłacić za przeprogramowanie sterownika skrzyni. To znaczy ja go chyba nawet za to nie skroiłem, bo już mi się go żal chyba zrobiło. No ale no tak niefajnie, bardzo niefajnie. To myślę były takie dwie chyba najbardziej zabawne i takie dziwne historie. Wiadomo, że jakby tak sięgnąć pamięcią troszeczkę wstecz, to tych historii będzie dużo, dużo więcej, dużo, dużo bardziej pokręconych, ale no to już nie o to chodzi. Eee, skoro już jesteśmy w takiej formie vlogaska, to dużo ludzi też na przykład mówi mi, że mam zadbaną dwieście jedenaście, bo potrafiłem sobie ją pojechać, obejrzeć, sprawdzić i tak dalej. Tak naprawdę nigdy nie jesteśmy w stanie obejrzeć auta i stwierdzić, czy ono będzie działało. To są stare samochody, nie wiadomo, co tam poprzedni właściciele odpieprzyli, a nikt nam nie pozwoli rozkręcić auta na części pierwsze w momencie oględzin i sprawdzić wszystkiego. To jest fizycznie niewykonalne. Wiecie, jak ja pojechałem kupować moją dwieście jedenaście? Znalazłem ją w ogłoszeniu, wyskoczyła trzy minuty wcześniej, zadzwoniłem do chłopa, bo stwierdziłem, że mi pasuje, jest wyposażenie takie jak chciałem. Dzień dobry, proszę pana, jestem niedaleko, jadę po auto. A on mi mówi, że ktoś już do niego dzwonił i już tam próbował się umawiać, ale jeszcze nie dograli szczegółów. Mówię, dobrze, a więc ja będę u ciebie za dziesięć minut po samochód. Okej. Podesłał, podesłał adres, wsiadłem, odpaliłem, odpalił dobrze, przejechałem się, nie miałem ze sobą nawet komputera, nie podnosiłem auta, nie sprawdzałem, co tam jest pięć, e, nie zaglądałem w dokumenty, w jakiekolwiek historie serwisowe. Tak po prostu, jak zwykły szary człowiek. Pojechałem, otworzyłem maskę, zobaczyłem, że jest stosunkowo sucho, walnąłem maską, obleciałem dookoła, sprawdziłem mniej więcej jak wygląda, czy nie jest jakiś zabity, poobijany, poobdzierany. Przejechałem się, wcisnąłem mu dwa razy pedał w podłogę, dobrze, porządnie go przehamowałem i tyle. I mówię do gościa, dobra, biorę.
Cała historia zakupu mojej dwieście jedenaście. Jeżdżę już nią, kurczę, cztery lata za chwilę będzie. E, sporo kilometrów już zrobiłem. Oczywiście na początku wpakowałem w nią troszeczkę pieniędzy, bo tam i zawieszenie troszeczkę nie domagało z przodu. E, została obniżona, wiadomo, felgi wjechały inne. E, w ogóle to kupiłem ją na takich felgach. Zobaczcie, jak to wygląda. Jak gówno w lesie i jakby się szykowało do startu w kosmos. <laughs> Także obniżenie i jakaś normalna felga były no niestety konieczne. Yy, takie felgi, jak teraz widzicie w przebitce, założyłem na początku. To są oryginały z W dwieście jedenaście E pięćdziesiąt pięć A M G, z tyłu dziewięć cali, z przodu osiem bodaj, jak dobrze pamiętam. Potem, potem zmieniłem na dziewiętnastki. Na tych dziewiętnastkach też troszeczkę pojeździłem. W ogóle na tych osiemnastkach, na tych wcześniejszych z E pięćdziesiąt pięć pojeździłem chyba dwa lata. Na tych dziewiętnastkach pojeździłem rok, ale no niestety nie, nie jeździło mi się fajnie na dziewiętnastkach, także wróciłem z powrotem do osiemnastki, no do tej, którą mam teraz założoną do, do tych felg z wersji Evo, czy tam z wersji Sport, jak zwał, tak zwał. E, zmieniłem też hamulce na te trzysta trzydzieści. No troszeczkę wpakowałem pieniędzy. Generalnie sam pakiet startowy, ten taki na początku, czyli wszystkie oleje, jakieś tam parę wahaczy.
No i tutaj muszę dograć nieco już w trakcie, jak to składam, ale kilka wahaczyków okazało się tak naprawdę całym zawieszeniem z przodu. Łącznie ze sprężynami, amortyzatorami. Wjechały tam nowe sprężyny Eibach ProKit z amortyzatorami Bilstein B osiem. Następnie wleciały nowe podkładki wtrysków, jakieś doszczętne mycie silnika, świece żarowe profilaktycznie, lampy, czyli odbłyśniki łącznie z nowymi kloszami. Lampy, tak by the way, to robiłem, kurczę, żeby was nie skłamać, kilka razy je rozbierałem, bo najpierw zrobiłem same odbłyśniki, same klosze, następnie wpadł mi do głowy świetny pomysł, żeby zamontować sobie oryginalne postojówki właśnie z Polifta, czyli wjechały to postojówki z Polifta. Potem znowu mi coś tam nie pasowało, dorwałem jakieś nowe odbłyśniki chyba do długich. No generalnie rozklejałem te lampy coś, nie wiem, z pięć razy, a na końcu i tak wjechały, teraz finalnie wjechały już lampy skrętne biksenony, poskładane z tych trzech różnych innych lamp. Generalnie taki ulepik trochę. Nowe wycieraczki, nowe gumy, nowe dywaniki, no tak, no początek był dość kosztowny. Do tego wszystkiego jeszcze zamontowałem lusterka poliftowe, co widzieliście na materiale z moim samochodem. Trzeci stop również z Polifta, ten szeroki. Radio na Androidzie, całkowita przebudowa całego audio, łącznie z dodatkowym wzmacniaczem, potem monitory w zagłówki, No generalnie troszeczkę to wszystko kosztowało, ale to tak też rozłożyło się troszeczkę w czasie. No i praktycznie od trzech lat ponad no nie miewam problemów z tym samochodem. Jedyne trzy usterki, jakie miałem, to była spalona żarówka kierunkowskazu z przodu, taki łącznik do czujnika poziomowania ksenonów z przodu się urwał i do tego miałem jeszcze problem z czujnikiem nad pedałem hamulca. Wyskoczył mi komunikat na zegarach Service Break Visit Workshop i jako wisienka na torcie jeszcze domontowałem sobie Distronic. To pociągnęło trochę po portfelu, bo części nietanie, wiązka praktycznie nie do zdobycia. Z perspektywy czasu Distronika bym już drugi raz nie zakładał. No może bym zakładał, nie wiem. Ja jestem pojebany, może bym założył.
I tak naprawdę przez ten cały czas to miałem usterek takich wykluczających z jazdy zero. Nigdy to auto mnie nie zawiodło, no nie chcę mówić za głośno, żeby nie usłyszał i się nie obraził. Jedna usterka taka, która mnie troszeczkę przeraziła, bo w aucie mam wymienioną pompę S B C, to wyskoczył mi komunikat Service Break Visit Workshop. I zastanawiałem się, czy może pompa nie umiera, no ale byłem niedaleko domu, podjechałem, podłączyłem starkę, okazało się, że po prostu czujnik. Wspominałem Wam w ogóle o tym w materiale o S B C, z którego tak z perspektywy czasu to nie jestem zadowolony. Mógłbym, wydaje mi się, zrobić to lepiej w dniu dzisiejszym. To był mój pierwszy, jeden z pierwszych takich filmików, gdzie zacząłem już nagrywać w miarę na bieżąco. Także wspominałem Wam o tym czujniku nad pedałem hamulca, że on potrafi się spieprzyć i też wywali komunikat na szaro. Co tam jeszcze się popsuło? Urwał mi się, urwała mi się właśnie ta dźwigienka, którą Wam przed chwilą pokazywałem. Przed chwilą, na początku filmu. E, urwała mi się ta dźwigienka od poziomowania ksenonów. Tutaj w tym miejscu. To jest standard, jeżeli tutaj, pokażę Wam z bliska. Jeżeli tutaj ta kulka stanie, no to standardem jest, że to się urwie w tym miejscu. Bo próbuje pracować, a nie może i na siłę tutaj ciągnie. To jest do górnego wahacza przymocowane, a to do, e, do czujnika. I to pracuje, żeby Was nie skłamać, chyba w ten sposób, albo w ten sposób. I w momencie, gdy tutaj stanie, to urywa się po prostu tutaj. Na razie tutaj mam czarną, ładną dwieście jedenaście. Biorę się za wymianę kolumn, bo już w pół do szóstej jest, także chciałbym dzisiaj może o jakiejś ludzkiej godzinie skończyć. Trzymajcie się ciepło. Oczywiście zapraszam do subskrypcji. Chyba po tej stronie. Nigdy nie pamiętam, po której to jest stronie. Jak wy oglądacie, to wy macie to tak, to tam po tej stronie. To oczywiście do subskrypcji zapraszam. Wbijajcie na, na Discorda oczywiście. Fajna ekipa się tam już zebrała. Niekiedy jest śmiesznie, niekiedy jest tragicznie, ale jest fajnie. Wbijajcie też na Face'a, na Instagrama, a tymczasem trzymajcie się ciepło. Pozdrawiam. Hej!